Hejka widzowie!
Hejka widzowie!
Dzisiaj witamy w kolejnym odcinku o Lorcanie. Jedziemy na turniej, tak?
Wielki tur.
<laughs> To wielki turniej, tak. Eee, właśnie jedziemy. Eee, no trochę się boję.
Co, boisz się?
Trochę się boję, bo to jest taki trochę większy turniej, nie?
Ja się trochę stresuję.
A ty, Fifi, jak tam?
Dobrze, dobrze.
Fifi prowadzi.
Dostaniemy łomot taki jak tralala.
Tralalelo, tralala.
Przestań. Eee, no więc co my musimy gadać, no? To tyle, widzimy się na turnieju. Ja wchodzimy, właśnie jesteśmy w strefie na turnieju. Pewnie ktoś już jest, bo było tyle aut.
No.
Tylko było tyle aut.
Tylko nam zaraz to
Dobra, wchodzimy. Jest tyle osób. Rozkładamy się. Dobra. Ym.
My już kończymy i szykujemy się.
Szykujemy się na turniej. Będziemy robić, jak będziemy grać, rozpakowujemy się.
Nagramy, jak będziemy grać.
Nagramy, jak będziemy grać i tak już będzie ogłoszenie, to też nagramy, więc widzimy się za chwilę. Jednak się okazało, że to jest sala górna, więc musimy wejść po schodach. No bo jak górna, no to po schodach, nie? O kurde, robi się głośno, robi się głośno. Zobaczymy, co tam. O, ja się.
Może będą ziomeczki, których znamy.
Może tak, a może nie.
Ale na pewno będzie dużo nowych osób.
Myślę, że... O Boże, jak to dużo ludzi. O ja cię. Idziemy za ten film? Tu się chyba jakiś turniej zaczyna. Jakieś inne gry są. Zrobimy zaraz ten, jak będziemy.
Jeśli jest.
Strasznie duży. Dobra, my wracamy za chwilę, wiecie, no bo trzeba się rozpakować. E, właśnie ja sobie kupiłam już mój, jakby zapisałam się. Nadia i Fifi jeszcze tam są, więc będę czekać na nich. Rozgościłam się tak, tam mi powiedział, że mam się rozgościć, więc poszłam sobie do stolika Lorcany. Właśnie ktoś mówi za mikrofon, bo jest też, bo jest też inny.
Mamy Paragon. Paragon osiemdziesiąt złotych.
osiemdziesiąt złotych zapłaciliśmy za ten turniej.
Razy trzy, dwieście czterdzieści.
Raz, no, ale y, to jest taki większy turniej, więc no się nie dziwię, że się, bo to jest masa ludzi.
No, trzeba, trzeba będzie potrenować angielski.
Bo Lorcana to jest gra angielska.
Tak, po angielsku.
Tak, angielska gra
I będą tu też y, ludzie z y, obcokrajowców, bo to jest taki mistrzostwo świata.
obcokrajowców.
Więc tutaj, no, możemy tam coś nagrać medale.
Tak. Tak.
Są medale.
E, medale są, potem nagramy i widzimy się potem, jak będziemy zaczynać. No. Gramy sobie teraz próbnie. Zaczynamy dopiero turniej, bo mamy, mamy piętnaście, piętnaście minut, żeby zagrać, więc nie przedłużajmy.
Tak się turnieje. Pogadajmy się panie.
Jak ktoś nie, nie zna Lorcany, zachęcamy, yy, bo fajna gra karciana, kolekcjonerska.
Gadam.
Nadia, czy przekładasz moją? Nadia przekłada.
Akurat maty sobie same kupiłyśmy.
No niestety, temu dwadzieścia siedem złotych.
No trzydzieści złotych za matę, ale musicie liczyć.
Takie kostki też są.
Takie zestawy też mogą być. E, ja mam akurat, akurat taką matę do, do Lorcany Lorcany, bo mam Lora, Cards in Play, Inkwell, gra.
Po kilka złotych. Właśnie to jest, na jej macie, to jest fajne, że na przykład jak nie mamy liczników ani aplikacji, to możemy sobie kostkami wybrać.
Właśnie, kostkami ten do dwudziestu, bo to jest gra do dwudziestu, więc...
Do dwudziestu jest akurat.
I zaczyna się tak, dobieramy siedem kart.
E, jeszcze losujemy, kto zaczyna.
Jeszcze szybkie przypomnienie, basiki też spisujemy, nawet jeżeli nie są foilowane, bo niekoniecznie muszą być boosterowe.
No, oczywiście tak. siedem. Ktoś mówi przez mikrofon do innego turnieju, więc nie przejmujcie się tym. Nadia, wyrzucisz?
Dziewięć.
dziewięć. Czy ja przebiję to, bo jak osoba, która ma więcej decyduje, kto zaczyna, więc to też jest trochę ważne.
Dziewięć.
dziewięć, czyli dogrywka. Akurat to jest niespotykane, rzadkie. No ale Nadia. <laughs> cztery.
Cztery. Teraz ty.
No. No, czyli ja wygrałam, bo mam osiem.
Kto zaczyna?
Yy, zacznij.
Dobra.
Zacznij. Takie niespotykane, bo ja zawsze tak. Yy, po siedmiu kartach możemy sobie pozwolić na wymienienie kilku kart albo całości kart. Tak szczerze widzowie, lepiej y, mieć na początku jedynki, no bo innego nic nie zagramy. Dobra, ja wymieniam jedno. Nani. Nie jestem na niej przekonana.
Ja wymieniam te trzy.
Trzy wymieniasz?
Cztery. Wiem, dziwne, że wymieniłam dwie lokacje, ale trudno.
Suzy też wymieniam, bo nie jestem zainteresowana Suzy, tak szczerze. Widzowie, no wymieniam dwie, czy mi się trafi jedynka, czy nie, a może już mam. To zobaczcie w kolejnych rundach. Oczywiście po przetasowaniu kart mo możemy zapytać przeciwnika, czy przekłada kartę, bo tak jest na turniejach.
Ja niestety zapomniałam, że już podpisywałam.
No to przekładasz?
Nie.
Nie przekładasz. Ja przekładam twoje karty. Bo można jeszcze, bo nic nie dobrałaś. Aha. No to i tak trudno. Ja też dobieram sobie te dwie karty moje. Bardzo fajną kartę dobrałam. Akurat ja mam, Nadia ma kartę tam, bo tak się nauczyła w Gatewayu.
Ja niestety nie.
Gateway to fajne. No bo to też Lorcana, tylko że żeby ten, a ja mam po prostu matę taką, że tu mi przyda, to sobie kładę, żeby wszystko było fajnie skompo skomponowane.
Taka początkowa, gdzie jest plansza, punkty. No to możemy chyba zacząć.
Zaczynam. Yy, ty zaczynasz, bo ja wylosowałam mniejszą.
Tak, ja zaczynam.
Nadia, zaczynaj.
Ja zaczynam, ja daję King Louis za siedem, trzy punkty do Inkwella, niepotrzebna karta, pasty nie mam nic za jeden.
Okej, teraz ja. Ja do Inku daję Pyros.
Karta jest.
Aha, kartę. Zawsze, ja zawsze odwrotnie.
Jako druga osoba dobiera zawsze.
Dobrze, ja Hydrosa za trzy daję do Inku, do Inkwella. Za jeden zagrywam lokację. I twoja. E, mogę zrobić. To jest normalna lokacja za jeden, cztery obrony. Taka lokacja, Neverland. To jest taka, no, słaba trochę lokacja, jak na jeden, no to może być.
Ja dobieram kartę, to jest wam sobie taką.
Myślicie, że yy, ciekawe kto wygra, nie? Yy, zagram sobie tak szybciutko, bez, bez muszczenia.
Do Inku daję taką kartę.
Dobra, dawaj, dawaj.
Taka do Inkwella niepotrzebna totalnie.
Dobrałaś kartę?
Tak, dobrała.
Ready, set, draw oczywiście Nadia tutaj zrobiła.
Okej. I twoją.
I moja. Yy, zapomniałam odwrócić Inkwell, bo to z tego kupuję kartę, więc teraz ready, set, draw. Okej, do Inkwella, bo Inkwell to taka, żeby, kup- żeby zagrywać karty trzeba być też w Inkwellu. Do Inkwella piosenka. Co dalej masz? Piosenka za trzy, tam chyba była. I za dwa gram Pułę. Ona jak ktoś ją zbaniszuje, to kasują do talii. A za Neverland dostaje jeden punkcik. My będziemy kostek po prostu do mnie, do mnie y, jedynka, na mnie po prostu tak używamy, bo nie mamy takich liczy, liczników specjalnych.
Używamy kostek. To zmienię kolor, żeby nie było tak. Zero.
Yy, Nadia jeszcze nie ma lora. Widzę, że wy tutaj nie widzicie naszych lora. Nie wiem, przesunę. O, tak bardziej będzie widać trochę. Bo Neverland tutaj jest. Gdzie kosteczki? Nadia, co robisz?
Ja, ready.
Oczywiście ready, set, draw.
Draw.
Oj.
O, naprawdę akurat teraz?
<laughs> Akurat teraz.
Taki misiek, Tit. Misiek Tit. On idzie do Inkwella.
Do Inkwella.
Za trzy kupuję sobie
Oczywiście za chwilę zatrzymamy, bo nie będziemy tak ciągle nagrywać.
lotka, y, lokację, lokację, lokację za trzy, pięć obrony i dwa punkty dostaję.
Lokacji. U, za trzy. Tak.
I z tym hejem daję ci dwie lokacje.
Czyli lokacja dostaje dwa obrażenia.
Na A ma cztery.
A ma cztery, więc już połowa zrobiona dla mojej lokacji.
I jeszcze dwa. Jeszcze raz bawię się z i
I taka jest. Dobra, moja. Ready, set, draw. Czasami taka karta.
Ja do Inkwella daję Madame Mim i za trzy gram Jafara, który jak go zagrywam, to dwie karty z góry talii. Jedną daję na spód, a jedną y, do przodu, żebym mogła wiedzieć, co dobiorę w następnej turze jako ready set draw. Więc ja taką akcję robię. Okej, żeby Nadia nie widziała. Taka, ta. I znowu ten. Więc do, więc myślę, że jedną z tych kart. No oczywiście jedną muszę dać na spód, a drugą tutaj. Jafara akcja wychodzi się ta, więc teraz czeka mnie punkcik za lokację Neverland, bo jeszcze sama nie dałam. I półą. Wszystkie bo ja nie widzę moich kart. Co my tu mamy? Okej, więc ta półą daje ci dwa obrażenia na lokację, żeby jej jak najszybciej zniszczyć, bo teraz na przykład w tej turze ona już uzyska dwa punkty za lokację. Więc Nadia, ready set draw. Akurat my mamy takie pudełeczka na nasze talie.
I mamy obok siebie. Ja myślę, że czyste.
No. Za trzy coś grałem, bo byłem ready set draw.
Kolejny Piotr
Jesteśmy pierwszy raz dzisiaj na takim większym turnieju, więc trzymajcie za nas kciuki, żeby nas nie rozwalił błąd.
Ale już mocniejsza lokacja. Z tym kajem rozwalam się.
Dobrze, moja lokacja schodzi do discardu, a ta kostka po prostu wraca tutaj, żeby oczekiwała na inne obrażenia. Nadia, jeszcze coś robisz?
Nie.
My wrócimy do Was za chwilę, kiedy już skończymy grać. W połowie gry gdzieś tam wrócimy do Was i będziemy, jak będziemy zaczynać turniej, turniej. Jestem właśnie na turnieju i przegrałam dwa do zera. No, jest dużo ludzi. Trzymajcie za mnie kciuki, jeszcze czeka mnie dużo gier.
Wróciliśmy właśnie z turnieju Set Championship z Disney Lorcana i robimy unboxing e, boosterków, które udało nam się zdobyć. Niestety nie ma ich zbyt dużo, bo był to nasz pierwszy turniej i traktowaliśmy go bardziej treningowo i żeby się czegoś tam nauczyć.
Monsieur Dark, Wake Up Alice, Roger Radcliffe, Cogsworth, Treasure Guardian, Jafar, Magical Maneuvers, Peg, Helga Sinclair i zaczynamy teraz Rery, Super Rery. Cinderella, Kenai i na folii Razul, czyli szału nie było.
Okej. Teraz ja booster z Azurite. I może z drugiej strony. Okej. Basil. Nie.
Michael Darling, Nick Wilde, Dale, Making Magic, Lokacja, The Island I Pulled from the Sea, Microbots, Pluto, Olivia Flaversham, pierwszy rare, Peter Pan, super rare i na foili Kohut, czyli też bez szału.
Bez szału. Niestety. Mam.
Cheshire Cat, Mariano Guzman, Queen of Hearts, Raja, Freckles, doktor Calico,
Mary.
Fidget, Anastazja i pierwszy Shere Khan na rerze, Devil's Eye Diamond i Hej Hej na folii.
Zostało. Ostatni boosterek. Otwierać?
Otwieraj, otwieraj!
Dobra, to otwieramy kolejny boosterek. Już ostatni. Ciekawe, co my tu mamy. Okej.
Matias, Berlioz, Spaghetti Dinner, Stabbington Brother, Elze,
Okay. Za fajna.
Razul, Double Trouble, pierwszy uncommon, Koda, Gizmo Duck i zaczynamy. Super Rare, Calhoun, Kida i Mari, czyli bez szału, proszę Państwa, te boosterki.
Na polski.
Ale przynajmniej fajnie było pograć. Do zobaczenia następnym razem.
A.